Wygląda na to, że już na dobre rozpoczęły się prace rewitalizacyjne w Łazienkach Miejskich. Lubawski samorząd pozyskał na ten cel prawie 1 000 000 złotych. Środki pochodzą z Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury 2007-2013. O szczegółach prac w Łazienkach Miejskich opowiedział nam Maciej Radke, burmistrz Lubawy.
Szanowni Państwo, po paru latach starań udało nam się w końcu pozyskać środki na rewitalizację łazienek. Często spotykałem się z sygnałami, że niezbyt wiele działamy w łazienkach, że są one zaniedbane, ale celowo nie inwestowaliśmy w łazienki, chcąc najpierw uregulować wszystkie stosunki wodne w łazienkach. Byłoby bardzo nielogicznie inwestować w łazienki, budować nowe oświetlenie, nowe alejki, czy też wymieniać elementy małej architektury, a potem okazałoby się, że musi wjechać tutaj ciężki sprzęt po to, by odmulić stawy. Dlatego też bardzo się cieszymy, że mogliśmy pozyskać i udało nam się pozyskać środki na to zadanie w ramach ochrony przeciwpowodziowej dla tego terenu. Zostaną odmulone i pogłębione stawy, jak również kanał łączący te stawy. Dodatkowo w celu zwiększenia lustra wody i pojemności zbiorników w łazienkach wybudowany zostanie dodatkowy kanał właśnie za tym stawem, przy którym stoimy, stawem znajdującym się bliżej kina Pokój. A następnie odnowione zostaną alejki wokół stawów, jak również wybudowane zostaną nowe kładki. Tych kładek, o ile dobrze pamiętam, będzie 6, a więc zmianie ulegną też jak gdyby drogi poruszania się dla osób odwiedzających łazienki. Chciałbym również powiedzieć, że to nie koniec naszych starań o dodatkowe środki na rewitalizację łazienek, ponieważ na tym terenie mieliśmy o wiele szersze plany. Niemniej jednak cały czas staramy się te środki pozyskać. Jak zapewne Państwo pamiętacie, w roku ubiegłym składaliśmy wniosek na kwotę około 5 milionów złotych dotyczący właśnie rewitalizacji tego terenu. Wówczas nie otrzymaliśmy dofinansowania, ale dzisiaj wraz z upływem czasu, kiedy kończą się konkursy związane z rewitalizacją, pozostają oszczędności. Nasz projekt znalazł się na pierwszym miejscu listy rezerwowej i jeśli uwolnią się jakieś dodatkowe środki i Zarząd Województwa wyrazi zgodę, to niewykluczone, że otrzymamy dodatkowe pieniądze w kwocie około 2 milionów złotych przy finansowaniu własnym 50%. A przypomnę, że w tamtym zadaniu przewidziana była budowa placu zabaw, budowa sanitariatów, wymiana oświetlenia, budowa nowego ogrodzenia łazienek lubawskich, jak również budowa parkingów oraz dojść.